Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj plecak Irbis 55 w kolorze czarno-grafitowym. Jest to plecak o pojemności 55 litrów, wykonany z kordury. Waga jego to 1600 gram. Zacznijmy może tak od przodu. Tak wygląda ten plecak od przodu. Tutaj mamy jego bok, tył oraz drugi bok. Zacznijmy może od tyłu, ale zanim przejdę do tyłu, powiem to, co mówię przy każdym plecaku, przy wideopokazie. Wszystkie szczegółowe dane na temat systemów nośnych, materiału, ściągaczy, klamerek, taśm, wszystko znajdą Państwo w opisie na naszej stronie. Opis tego plecaka dokładny można znaleźć klikając sobie w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Tam też również znajdą Państwo cenę. No i teraz możemy pokazywać. System nośny, jak widać, jest stały, tutaj nie możemy dopasować sobie do wzrostu osoby, która będzie go nosić, ale jest to mały plecak, więc jest to rzecz zbędna. Jeżeli chodzi o ramionczka, ramionczka są przeszyte taką grubą, dużą taśmą. Ona też z drugiej strony też jest oczywiście przeszyta, więc ten plecak jest podwójnie zszywany, podwójnie te ramiona się trzymają. Naprawdę jest to rzecz nie do urwania w tym plecaku. Dodatkowo mamy pas biodrowy z taką małą klamrą. Pas biodrowy jest na rzepy, więc można go sobie wypiąć, chociaż nie polecam, bo to już 55 plecak, to jest już duży plecak, więc zazwyczaj jest już ciężki, naładowany, więc lepiej jednak mieć ten pas biodrowy i połowę ciężaru plecaka brać też na biodra, nie wszystko na plecy. Teraz z boku mamy taką kieszonkę boczną, do której możemy, jak widać, tutaj wsadzić sobie rękę, jest ona płaska. Dodatkowo są ściągacze boczne, gdyby plecak był pusty, możemy sobie go ściągnąć, będzie zajmować na pewno dużo mniej miejsca. Na dole jest taka kieszonka ze ściągaczem, możemy tutaj na przykład wsadzić jakąś butelkę. Z drugiej strony mamy identyczne zestawienie, więc nie będę prezentować tego jeszcze raz. Teraz przejdziemy do przodu, ale zanim pokażę przód, jeszcze klapa. W klapie mamy oczywiście taką kieszonkę dodatkową na rzeczy, które powinny być zawsze pod ręką. Na klapie również mamy takie ściągacze, do których możemy przymocować sobie karimatę, śpiwór, a nawet namiot. Z przodu nie mamy żadnych innych kieszeni dostępowych poza tą górną przez komin. Jest to mały plecak, więc też jest to rzecz zbędna. Otwieramy tutaj w klapie, jak widać, nie ma żadnych dodatkowych kieszeni. Przy jakichś większych plecaczkach zawsze tutaj mamy dodatkową kieszeń, tutaj akurat nie ma. I otwieramy sobie komin. Jak widać, komin ma przynajmniej 15 cm, 15-20 cm wysokości. Jest to dodatkowa pojemność naszego plecaka. I teraz oczywiście wyjmę śpiworki, które są zawsze wypełnieniem, a nie są w zestawie z plecakiem.
I pokażemy, co tutaj się kryje w środku. Mam nadzieję, że nam się uda jak najwięcej pokazać. Jest to plecak ciemny, więc też tą komorę dużą. Jest jedna duża komora bez jakichś dodatkowych kieszeni. Jedna duża komora, do której możemy sobie naładować, napakować różnych przedmiotów, które w podróży będą nam potrzebne. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, w których mamy już na przykład Irbisa 55 w innych kolorach. Oczywiście też jest Irbis XS mniejszy, też już kilka wideopokazów się znajduje. Jeżeli interesuje Państwa jakiś inny kolorek, którego aktualnie nie ma na naszych wideopokazach, na przykład przy Irbisie, zachęcam do sprawdzenia na przykład moskitów czy quick packów. Tam jest dużo więcej tych kolorków dostępnych. Wszystkie można sobie obejrzeć i zobaczyć, jak one na żywo się prezentują. Tak jak mówiłem, ten jest w kolorze grafitowym. Przypomnę jeszcze raz, zapraszam serdecznie też do kliknięcia w link pod filmem. Jest to przekierowanie do naszej strony, gdzie znajdą Państwo opis do tego produktu oraz oczywiście aktualną cenę, zawsze z jakimś fajnym rabatem, więc myślę, że film i rabat zachęci Państwa do zakupu u nas. Większość plecaków wysyłamy tego samego lub następnego dnia roboczego, więc nie trzeba na nie długo czekać. Serdecznie pozdrawiam.